Włącz i zostań z nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami. Zachęcam wszystkich do wspólnej modlitwy. Pragnę pozdrowić księży arcybiskupów i biskupów.
Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus.
Ojciec biskup Józef. Tak przecież od tylu lat mówiliśmy o nim. A w czwartkowy poranek okazało się, że trzeba dodać do tego określenia jeszcze słowa świętej pamięci. Świętej pamięci ojciec biskup. Ileż to razy powtórzyło się przez tych kilka ostatnich dni, że przekazywaliśmy sobie tę wiadomość. Trzy dni temu dobiegło kresu to doczesne. Ten odcinek tu, na ziemi. Życie ojca biskupa. Życie długie, ponad dziewięćdziesiąt lat. I to od razu rzucało się w oczy życie szczęśliwe. W seminaryjnej kaplicy wiele lat temu ojciec duchowny Józef wspominał nam o swoim pierwszym przyjeździe do Wrocławia. To niedługo po zakończeniu drugiej wojny światowej miało miejsce, przyjechał wtedy na studia, ale zdarzyło mu się zajść do nieodległej stąd parafii świętego Michała. Opowiadał nam, jak stanął wtedy, zaraz po wojnie, przed na wpół zburzonym kościołem, spojrzał, dach zniszczony, sklepienie zawalone, a jednak w zrujnowanych wtedy resztkach prezbiterium dojrzał grupę ludzi. Modlili się, sprawiali wrażenie, jakby czekali na księdza. I w początkującym wtedy studencie szkoły rolniczej nagle pojawiło się pytanie. Czekają na księdza. A może to ja mam być tym, na którego czekają? Może tak ma wyglądać moje życie dla ludu Bożego, dla Kościoła, dla Chrystusa? To były pytania, które pojawiły się wtedy w sercu późniejszego ojca biskupa. Promienny uśmiech, stała radość zakorzeniona w sercu, cierpliwa wyrozumiałość. To chyba wszystko barwy, kolory tego, co można i trzeba nazwać szczęściem chrześcijanina. Aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To przecież obietnica Pana Jezusa, obietnica, która może się spełnić i spełniła się.
I ten, który w wyższej szkole rolniczej miał się uczyć, jak zasiewać ziarno zbóż w ziemię, nagle odczuł, że to w jego serce sam Bóg zasiał ziarno słowa. Słowa wzywającego: pójdź za mną. I wszystko okazało się po Bożemu proste. Pan Jezus spojrzał i wybrał. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, byście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec. Biskup Józef, wtedy ojciec duchowny, takie właśnie oblicze przyjaciela Jezusa pokazywał. Stajemy więc najpierw przed Panem Bogiem z prośbą. Najpierw do twarzy nam z tym słowem proszę. Prośba modlitwy, którą włączamy w Eucharystię. To intencja naszej eucharystycznej modlitwy mszy świętej. Prośba, aby Pan Bóg odpuścił mu wszelkie winy i przyjął go do swojego królestwa. Proszę i dziękuję. Stajemy też z podziękowaniem Panu Bogu za wszelkie dobro, którego doświadczyliśmy przez Jego posługę. I w tym trójgłosie proszę, dziękuję, przepraszam. Myślimy też i o przeproszeniu, że nie zawsze dość mocno, dość wyraźnie wyrażaliśmy Mu naszą wdzięczność, może szczególnie w tych ostatnich latach, kiedy choroba i różne dolegliwości ograniczyły Jego duszpasterską obecność pośród nas.
Módlmy się za cały Kościół, za wszystkich, których śmierć biskupa Józefa dotknęła, aby Bóg udzielił im pociechy.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Duch Pański nade mną nabasił i posłał mnie, by głosił Ewangelię niewidomym przejrzenie.
Panie nasz Boże, niech wzniosą się do Ciebie nasze modlitwy i dary ofiarne. Oczyść nasze dusze, abyśmy godnie uczestniczyli w sakramentach, które są darem Twojej ojcowskiej miłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
A światłość
Z jękiem ze łzami,
Trzeba, żebyśmy te wspomnienia, tę wdzięczność zamienili na modlitwę. Teraz, modląc się koronką do miłosierdzia Bożego, chciejmy zanurzyć Jego osobę, a także tych wszystkich pasterzy Kościoła, którzy tutaj posługiwali w strumieniach Bożego Miłosierdzia.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.